No i tak, hejka siemka, witam wszystkich w poniedziałek 23 października. Ja oczywiście w lesie, ze mną flamingowa torba, jest rękawica. Ta rękawica bodajże od ciastka, pozdro ciastek. <laughs> Przy tej okazji pozdrawiamy Pawła Strzeleckiego, tak, pozdrawiam Cię serdecznie. Miało być pozdrowienie, więc jest. Wielkie dzięki za aktywność, za obecność na czatach, także pozdrawiam. No i co, no zabieramy się tutaj za sprzątanie. Karteczka, tak widać, wisi. Wygląda to w miarę czysto, chociaż tam jakaś butla jest. Tu też pod drzewem też jest butla. I to pewno nie jest zwrotna. A szkoda. Tam już widzę jakąś flamingówę. No tak więc, ile by się nie chodziło, zawsze coś się znajdzie. Także zaraz biorę rękawice. Tu też jakiś plastik po energetyku, jakiś amper. Tak, chyba regulator napięcia. No, nie zadziałał. I no i tutaj za tą szpulą też są śmieciory. No tak to wygląda. Dobra. Ubieram rękawice, zabieram się za sprzątanie. No, w tym miejscu jak zawsze to torba się szybko zapełni. Poczytamy, przeczytamy, czy to jest coś zwrotnego. No nie piszę, nie widzę. No nic. Trafi do szkła. Cyk. I tutaj już kartoniki z napoju. Tu jakaś szmata. Dobrze, bierzemy śmieci do śmieci. Ampery wychodzą. Tu się kryją kolejne butle. Raz. Ta już, patrzcie, pełna żuczków. No kurde, masakra. 2 i 3. I folioczek. No i co? I już torba waży. Tu w krzaczorach się czai żubr. No, żuczki już niestety poginęły w nim. Masakra. No, puszka pusta. No niestety śmieci szpecą i zabijają. Tak to wygląda. Lecą żołędzie z drzew. Tutaj opakowanie po jakimś folioku, czteropaku. Tu jakieś grzybki rosną, wyrastają. No ale ja dzisiaj nie na grzybkach, chociaż może by fajny grzybek wpadł, no to weźmiemy. Czemu nie? W takim miejscu chyba grzyby rosną, nie? Więc wejdziemy tam koło tamtej kłody. No, jest i kłoda. No i było spożycie. Jest 15 groszy. Pyk, wkrótce też wyprawa do butelkomatu. Tu było pite, farsz do flamingówek. Tak jak mówiłem, to też będzie do butelkomatu.
Szkiełko. I jest tutaj małpeczka. I jest jeszcze koreczek. Jest aluminium, jest aluminium. No tak to niestety tu wygląda w tym miejscu. O, Tymbark. I tu jeszcze coś było spożywane. Pyk. No i tak las naprawdę fajnie wygląda. Fajnie się tu po nim chodzi. Tu na razie czysto, ale ja tam idę w takie jedno miejsce. Tam też leżą te przewrócone drzewa. Też tam jakieś miejsce biesiad jest. Ostatnio też tam sporo tego szkła wyciągłem. No tu generalnie tak czysto. Oby, chociaż nie. Tu już jakaś folia jest. Plasticzek. I cyk. Zawsze coś się wniesie. Idąc tak, to jeszcze chciałem pozdrowić dwie osoby. O, teraz mi się wspomniało. Patrzę na moją ściągę. Pozdrawiam kanał Filip Magnet. Wpadajcie tam do Filipa. I Stefania Langiewicz. Pozdrawiam się serdecznie. Dziękuję bardzo za aktywność. Także tak to wygląda. Ja ze ściągą po lesie też chodzę. <laughs> Mam spisaną oczywiście pierwszą trzynastkę obecną na... Tutaj co, papieżok? Tak, papieżok. Pierwszą trzynastkę obecną na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. No i tak to robię. No. Z tej premierki też już zapewne sobie spisałem trzynastkę, która była na starcie filmu. Także pozdrawiam serdecznie, super, dzięki za aktywność. Często o tym wspominam, no ale tak to się dzieje. Jest butla zielona, też jakiś pilsner, no pełna jakiejś ziemi, liści. Trudno, wywalimy to, wychodzi z lasu. Tu jest ta kłoda, o której mówiłem. Zobaczymy, jak to będzie. No i tak, nie ma tutaj źle. Jest tutaj ten koc. No niestety nie mogę jak zabrać stąd. Dobrze, trzeba pomyśleć, jak to zrobić. No ale wygląda czysto. Albo tu nie było odwiedzin żadnych, <laughs> żadnej biesiady. Albo ktoś po sobie posprzątał, jak tu był. Chociaż tam coś widzę. To jest kora? Nie, jakieś tworzywo. Tak. Butla. No to pyk. Do torby. Nic, przejdę się tutaj tym skrajem lasu. Gdzie na skraju to zawsze różne ciekawe rzeczy wychodzą. No, na przykład taka porcelana.
Pyk. Tutaj jakiś folioczek. No tak. Tu jakiś coś. Rurka PCV. No takie właśnie. Tam już coś widzę. W oddali pociągi słychać. Jest flaminguwa. 15 groszy będzie. Do puszkomatu. W piątek planuję wyprawę właśnie do puszkomatu, bo już tego mi się sporo nazbierało. Co tu jest? Jakiś kurde tutaj drucik? Nie, żyłka. Myślałem, że to już jakieś miedziucha będzie. Folioczek. Właśnie mówię, na skraju lasu takie miejsce. Tu pucha, aluminium po konserwie. Folioczek. Tutaj już jak widzicie plastik. No i tak, torba w szybkim tempie się zapełnia. Tam już coś widzę niebieskiego. Pewnie jakaś folia z czegoś. Reklamówka była jakaś. Pyk. Tutaj coś przeryte. Możliwe, że dziki coś odkryły. No to zbieramy folioki. Dobra, szukamy sobie w pięknych okoliczności przyrody takie widoczki jesienne i będą pozdrowionka dla trzynastki, pierwszej trzynastki obecnej na premierce filmu ze sprzątania lasu. No i tak, w tych pięknych okolicznościach przyrody pozdrawiamy pierwszą trzynastkę obecną na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Jest tutaj już lista od 4 minut. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. No i kogo my tu mamy? Jest Paweł Strzelecki, pozdrawiam Cię, przyjacielu, jeszcze raz. Pozdrowionka, były na początku filmu, teraz Ci dziękuję, bo byłeś jako pierwszy obecny na czacie, na premierce filmu. Drugi był Ciastek, także pozdrawiam Cię serdecznie, Ciastek, dzięki za rękawice. <laughs> Trzeci był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Czwarty był Radek Mrozik, pozdro serdeczny Radek Mrozik. Piąty był Wojtek Czyste Giery, pozdro serdeczny Wojtek. Szósty był Jan Matejka, ahoj Jan Matejka. Siódmy był Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu. Ósmy był Janusz G, pozdro serdeczny Janusz. Dziewiąta była Ewa P. Z Gdańska, pozdrawiam Cię serdecznie Ewo. Dziesiąty był Bogdan Stelmaszczyk, pozdrawiam Cię serdecznie Bogdan. 11 był Daniel Kastelik, pozdro serdeczny Daniel Kastelik. 12 był Neodymowy Mario, pozdrawiam serdecznie Ciebie Mario, przyjacielu. I 13 był Łukasz Ormianin, pozdrawiam Cię serdecznie Łukasz. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za właśnie obecność na czatach premierek filmu ze sprzątania lasu. Dobrze, idziemy w las.
No, także bierzemy torbę. Aktywność spora, aktywność duża właśnie na premierkach, na czatach filmów ze sprzątania lasu. Tutaj jakieś grzybki rosną, no to niejadalne. W oddali słychać pociągi, odgłosy pociągów. A i coś jeszcze właśnie wkrótce, tu butla, taka butla. Wkrótce pojawi się odcinek na kanale, co tam o flamingu gadają, co tam mówią. Wracam do tej serii. Nazbierało się trochę materiału od początku roku i no bardzo ciekawie będzie. Zapraszam Was. Myślę, że we wtorek, teraz dzisiaj mamy 23, jutro we wtorek 24 powinna być premierka. Także jest ciekawie, taka ciekawa kompilacja wyszła. I co jeszcze? I do tego odcinka właśnie dokleję jeszcze taki vlog z warsztatu. Chcę Wam troszeczkę pokazać, jak to na moim warsztacie wygląda. Co tam robię, co tam działam. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba, czy się przyjmie. Także wypatrujcie odcinka, co tam o flamingu i vlog z warsztatu. Powinno być we wtorek. Na pewno gdzieś tam tuż przed godziną 21, tak to będzie. Pewno jakaś 20:30 chyba. Ale zobaczymy. Nie chcę tam tak planować za dużo, ale będziecie widzieć. Także czekam na Was. Na pewno będzie premierka, będzie czat. To sobie popiszemy, bo mam też do Was kilka pytań. No ale to wypatrujcie odcinka. Dobrze, idziemy dalej. Coś mi tu torbę łapie. Tam już widać, coś tam błyszczy. Jakieś szkło czy plastik. W oddali jakieś tam kwiki słychać. Bo to jest gospodarstwo. Taka butla. Chyba tam jakieś świnie pakują. <laughs> Nie wiem, na wywózkę. Albo na jakieś rzeźni. No nie wiem, no ale kwiczą zdrowo. Chyba że to jakieś badania. Co to było? Takie banie tu są. No tutaj tym szkłem to sobie szybko zapełnię. No to musztardówka, tak? Ale współczesna. I tu szkło. Szkło, słoiczek. No niestety. Moment. Papierek po tym. 15 groszy. Flaminguwa. I praktycznie jestem tu już na skraju lasu, gdzie wchodziłem. Dobrze, pochodzimy sobie tu jeszcze. Tu takie szkło. Patrzcie. Niebezpieczne by to było na tym stanąć. Pyk do torby. I tutaj jeszcze buteleczkę widać. No i oczywiście bardzo też dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling. No bo też jest już sporo osób. Także czas i też na pozdrowienia dla Was. Cyk. Cyk. Dajemy sobie tu. Torba ledwo stoi.
No i tak 11 osób wspiera kanał Flaming Recykling w sprzątaniu lasu. Tak więc wielkie dzięki dla Was wspierających. Jest to Jan Matejka, Bogdan Stelmaszczyk, Adrian Nazaruk, Tomasz Kropek, Lolek, Sandacz Trwa, Michał Koba, Krzychu z Landu, Lechu 1982, Mariusz Pan i Daniel Kastelik. Wielkie, wielkie dzięki dla Was, panowie, <laughs> za wsparcie. No co, jest mi niezmiernie miło. No i co, ja to będę oczywiście robił dalej i robię to dalej. Idę sobie jeszcze tam kawałeczek, tam się przejdę i będziemy pomalutku wracać. Wiadomo, że wsparciem, oczywiście mega wsparciem właśnie jest Wasza obecność wszystkich widzów. To, że komentujecie, to, że subskrybujecie, łapkujecie, no, to, że oglądacie reklamy po całości, bo to wspiera, naprawdę, to wspiera kanały na YouTubie. No i nie da się tego ukryć. No, taki tutaj lasek dębowy. Patrzcie, ile tych dąbków narosło. Żołądzie co jakiś czas spadają z góry. No ja pomału tutaj dochodzę do miejsca, od którego zacząłem kręcić filmik, tak. Tu jest ta miejscowa. Tu się jeszcze rozejrzymy po tych krzaczkach. Może coś tu jeszcze wpadnie. Oby nie. Te grzybki no co jakiś czas wyrastają, takie blade, białe. Tu jest takie rozdroże. Droga, tą, którą przyszłem. Tam są ogródki działkowe. To oczywiście las. Tam jest jedna droga, tam też już kiedyś szłem, tam szłem. Tu taka krzyżówka jest. No dobrze, no będziemy się pomału wycofywać. Bo to jak szłem tam po drodze, też coś jeszcze widziałem. No, słoneczko fajnie wychodzi. No i odkrywa tutaj takie tematy. Kolejny amper. No tak, nie. To jest energetycznie bardzo, widzę. Od ampera się zaczął i na amperze się skończy chyba. Chociaż nie, bo tu już jest jakaś butla po czymś. Nie chcę wiedzieć po czym, ale na pewno wychodzi z lasu. No i co, idę sobie tak z krajem do finału. Tutaj jakieś coś było.
Takie coś. Mała łódeczka. Tu kolejna. Tu wycinka w lesie była chyba drzew owocowych. A nie, aha, to z działek, ścinki. No i co? Wyszłem na tą drogę tutaj. Ogródeczki działkowe. Czyściutko, piękniusio. Fajnie to wygląda. A po drugiej stronie las. Pełen śmieci. No ale ja je wynoszę. Ale te grzybki tu fajnie wyglądają. Widzicie to? No nic. Jedziemy na skraj, będziemy kończyć. Nie ma to tamto. Tu jeszcze takie zielone butle. Niezwrotne. No i co? Do torby. I patrzcie. Torba pełna. Las naprawdę ładnie wygląda. Już taka jesień. Tam z tyłu mi się trzaskają. Taka perspektywa. Ja trochę dyszę, sapię. No troszeczkę się nałaziłem. No ale nic. Ale było warto. Torba śmieci wychodzi. Jestem z tego powodu mega szczęśliwy, zadowolony. Jeszcze raz gorąco zachęcam wszystkich, wypatrujcie właśnie odcinka, co tam o flamingu gadają <laughs> i vlog z warsztatu. Zapowiada się ciekawy odcinek. Tak jak mówiłem, będę miał do Was też kilka pytań. Także możecie coś wtedy w komentarzach odpowiedzieć, napisać albo na czacie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No nic, nie chcę też przyciągać. Super, ja się cieszę, zachęcam do takich spacerków po lesie. Zawsze można coś wynieść. No i co? Jak się podobało, oczywiście zachęcam do łapkowania, zachęcam do komentowania, do subskrypcji kanału Flaming Recykling. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!